Cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony jak zawsze Kajtosz. I sorry, że tak późno, ale zupełnie wyleciało mi z głowy. I zrobimy sobie randomowe nie wtorki w środę. Znaczy nie wtorek w sumie, no jeden dzień mi naprawdę wypadł z obiegu i tak wszystko przeleciało. Ale no, jak widzicie, gra Happy Wheels. Zrobimy sobie play. A chociaż czekajcie, czy to są poziomy, bo ja bym chciał poziomy przez ludzi zrobionych. Chyba tak. No nic. Buch, zobaczmy. O co chodzi, strzałki, spacja. Oh shit, welcome to coś tam. Dobra, jedziemy, wow! Wow! O, jak... O Jezus! Jak... O! A, uwaga, te strzelanie, dobra. O, a, no i zabiło mi kakaluda. Halo! Jedź! Halo, tato! Dostałem eject! Uhu! Oh shit. Dobra, jeszcze raz. No, podejrzewam, że każdy z was chyba zna tę grę Happy Wheels. Wiecie, że to można się lać krew, przeważnie o to chodzi, żeby... O, fuck! Co się stało? Urwało mi łapę i wylądowało. No, wiecie, że to śmierć to jest normalna rzecz w tej grze. Wiecie, to powoli. Tato, uważaj! O, uważam, uważam, synku. O, nie, wow! Skupiliśmy gaz, krzynu! Oh, shit. Wow, ale mapa super zrobiona, taka faktycznie 3D. Yeah. O, cześć synu! Tato, zostawiłeś mnie! No i kij z tobą! Ja sam jadę do mety, będę jak Majka! Lecę! O, to w pizdu. Kuźwa! Nie w tą stronę! Tato! Bujaj się, synu! Hop! O, shit. O! Kurwa, czekajcie, jeszcze raz to spróbuję. Dobra. I do przodu! I jedziemy! Żeby chociaż tu wskoczyć, no kurwa, nie da się. O! Jest! Lecę. O, kuźwa. Co teraz? O, fuck! A, chyba miałem tak zrobić właśnie. Dobra, idziemy dalej. Co to jest? Ale Wow! Bomby, bomby, bomby! Damn it! Byliśmy tak blisko mapy. Mety. Wow! <laughs> That was insane! A, muszę sobie, a to w dupie nie będę. Ale no, ty, czym ja tam leciałem? Głową czy ręką na tą metę? Nie, spoko, fajna mapa. Prehistoric coś tam. Pilgrim. Whatever is this? O. Jest. I'm sorry, but there's nothing we can do. A to trudno. Ją, ją. Oh, shit. Super purple, okej.
O, super ty. Aha, no to wskoczymy sobie do góry. No! Skiknij tam. To jeszcze raz. Op! A! Jadę po mikroskopie. Chodź, tak. O. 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 Jedziemy. O. Pam, pam, pam. Oh shit. Toksyczne beczki! Pam, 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 pam. Guzik. O kurwa. A co robi ten przycisk? Aha. Szczerze wam powiem, że nie wiem, czy to jest normalne. No nie wiem, co się stało. Jedziemy! O shit. Boom! Dinosaurus, Rekinus, Marcin... O Jezus. Dobra. O, a! Thank you! Found... Thank God you found... For... No i fort cię zjadł, kuźwa. Ty zaraz po... O Jezu, tam już lecą po mnie! Uciekamy! Czekaj, tam była jakaś jaskinia niedźwiedzia. O, widzicie? To jest skrót. O, fuck, woda. Coś czuję, że zaraz stracę głowę. Mówiłem wam, że to był skrót. Land here. O! Jedź! Jakieś instrukcje, nieważne. A chyba jednak ważne. Może ja przeczytam. Use arms to grab. Space, coś tam. Hopaj! Use Z. Eject. O, a, ja muszę tam spadywnąć. Grab here. A jak się grabuje? Shiftem, Z-ką. Spacją? O! Idziesz! Ale super bieg na tym dużym czajcie! Łobudo! Haha, ale dobra mapa. Przynajmniej nie umarliśmy, to się liczy. Jetboy Extreme. Ja bym chciał taką coś takimi piłkami rzucałem, zaraz wam pokażę, tak widziałem. Jest taka fajna mapa, co bierzesz takie piłki, tak. Wow. Wait. Start to fly, coś tam, shift. O kurwa. Ty, jestem jakimś super. Normalnie jestem jakimś fokiem, ty. Siema, ziomuś! Wow! Ekstra, ziomuś! Leć!
Aaaa! Synu, moja postać dalej leci. Dobra, nieważne.
Welcome to my brand new website.
Cicho bądź. Narkotyki. Jedziemy. When the color of the screen changes, do not move. Dobra. Kiedy się zmieni? Drastycznie się zmieni, czy to w ogóle się nie skapnę, że się zmieni? Teraz się zmienił? Huh? Hey, wait. Shut the fuck up, son! I don't care, give me that. Tato, nie jest narkotyków! Wezmę. Dzięki, stary starcu. Pato pick up. Oh, fuck! Tato, co zrobiłeś? Zobacz, wielkie hot dogi! Spierdalaj, synu. Nie widzę żadnych hot dogów, są duże grzyby! O, gdzie my jesteśmy? Krasnoludy, synu, mówiłem ci, że istnieją. Ale tato! Co? Nie ma wcale żadnego ale, rozjechaliśmy ślimaka. Tato, co robisz? Cicho bądź, synu. Eject! Tydy. Mogę jechać dalej? Nie mogę! O, o, o. O, synu, co robisz? Tato, synu, co robisz? Dobra, lecimy stąd. Pokémon! Czy już wszystkie masz ty? O, mogę wybrać. Ja chcę tego z synem, no. Wybieram cię! Dobra. Pokémon Gym. Pikachu! Pam, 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 param, pam, pam. O kurwa mać. Ja muszę ocalić świat. Tururu. Wybieram cię. Pokémon. Tutaj wygram mecz. Nie poddam się. Synu, uciekaj. Thunderbolt! O, zobacz. Musimy ocalić świat, Pokémon. O, Ken! Synu, nic nie widziałeś? Zamknij oczy. Twój tata to przeżyje. O, fuck. O, mój syn nie ma... A nie, ma głowę. Dobra. Jigglypuff. A, coming soon, tak? Ale się rozwaliłem. Wow! <laughs> A, it's coming. Okej. Co jest dalej? O, tam jest Helena.
Pierdalno w chuj. Dobra. Dobra, ja bym chciał porzucać piłkami. Gdzie się rzuca piłkami? Stój! Speed bridge, to może być dobre. O. A to jedziemy bardzo szybko! Tak, wiem, synu, zaraz umrzesz. Co to powiedziałeś? Ja chcę umierać, ała!
Damn it!
Mówiłem, że umrze. Ściana! O! Fuck! Na, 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 na. Bum. O, jeszcze raz. Muszę bardzo szybko chyba jechać. Idziemy! Lecimy, synu, zobacz! Niu, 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 niu. Tylko nie mów nic matce! Dobra, tato, spoko! Niu. Ała! Jak sobie złamiłem rękę! Co? To jest niewykonalne! Jedź! Dobra, nieważne, nie. Ała! Teraz już nie mam dwóch rąk. Nieważne, po co mi ręce? Ważne, że mam nogi! No, bro, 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 no, no, no. Fucking. Dobra, fajna mapa była, ale niestety nie dojechaliśmy. Czekajcie, back. Browse levels. Okej. O! Throw, ale... O, ball throw. Nożami nie umiem. Please wait for screen. Hint. Throw 5 different balls to each hole to win. O, fuck. Jak się łapie? Spacją i się rzuca. O, no to... Aha, od razu jest ten. O, ale trafiłem! Spacja. Bang! No i w pizdę. Nie wiem, jak się rzuca, wiecie? Trzeba chwycić, teraz spację nacisnąć, on teraz trzyma. Tak, i teraz zamach i... Łop! No to w pizdę. Łop! O! Dawaj! Hop! O, ale trafiłem. Hop! No, chwyć jakąś. Hop! O, shit. Dobra, do dupy ta mapa, ja chcę inną. A, no, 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 no. Gdzie tu się wpisywało? Search by name. A, wpiszemy sobie ty, h, r, owy. Search. Ale tego jest. Throw your pogo. Nie. Throw yourself. O, throw balls. No i dobra. O, taką właśnie mi chodziło. Dobra. Hop. Def. O, shit. No to jeszcze raz. Jak to się chwyta? Ej, wystaw te łapy tam. Halo, mutant. Jeszcze raz. A, ja tę mapę mam, łapy mam jakoś tak dziwnie tam. No! O! Chwyć! Chwyć ją. Chwyć ją. Grab. No! Hop! Wow! Nie! Łap. Hop! Hop! O, mocno! No i w pizdę. No te ręce są tam jakoś zaklinowane, ja nie wiem, do dupy ta mapa. Jeszcze raz, rating. By rating. Rating.
Dobra, refresh results. O, tak jest. Throw the ball. No i ja chcę piłkami rzucać. Oh, shit. Czekajcie, najpierw się muszę ejectnąć. Aha. Chwyć piłę. Hop. Hop. Bad. O, ale teraz ciepłem. No, no, nice. Ale gdzie mi liczy te punkty? Znowu nice. Op. Ja. O, epic. O, tak. No i nadal ja mam. Gdzie one są te punkty? A to się nie da umrzeć, to chujowo. Nie ma ryzyka. Hop. Hop, ciepaj. O, ale teraz będzie legend. Tak! Co? Chyba wygrałem, nie wiem. Throw the balls, na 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 na. A to co? O, ty, punkty, to. A czekaj, najpierw się ejectnąć trzeba. Hop! Ale rzuciłem, 5000! Ale jestem świetny, wy to widzicie? Ale punktów nie liczę znowu. Ale pierwszy rzut i Hop! O, dobra. Hop! No ale nie zlicza mi punktów, to tak do dupy. Ale zajebałem. Katastrofa ekologiczną oczywiście, nie? Ty, no zobaczcie to, jak się fajnie podbiła. Co ty robisz? Puszczaj to. Zaraz sam policzę punkty. Ale obczajam już to mniej więcej, jak to się robi. Chciałem jeszcze raz do. O, to, dobra. Nie chcę restart, chcę exit, chcę inny poziom. <clears throat> Chcę taki, gdzie można umrzeć. Tu też? O, you will die, coś tam. No i to będzie spoko. O shit, ejectuj się. O, no to fajnie. Nie, jeszcze raz, bo się coś zepsułem. Ejectuj się najpierw. O, dobra. Hop! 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 No, nie chwytam piłek! O, ale ciepłem. Jaki fa... Co? Nie, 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 nie! Aha. Jeszcze raz. O Jezus. No to nie, to jeszcze raz. <clears throat> Ale ciepłem. Plus 4 starsy. No nie! Szybko rzucaj! Rubonik! O! Głowę mam za 500! O tak! Uhuhu! Uwielbiam po prostu rzucać tymi piłkami, nie? Jep! Ja w siatkówce. No i w pizdu, dobra. <laughs> Exit, bo zaraz znowu umrzemy. O, rzucaj dziećmi, to może być spoko. Ty, no jak ja mam rzucać tymi dzieciakami? Już one takie ciężkie są. Rate 5 i. A, jak tam trafię, to mam dać piątkę, tak? Dobra. Wow! Przecież ciężkie są te dzieci, jak nie wiem. <laughs> Nie, do dupy. Ale to yourself, to jest spoko, dużo osób to podobno grało. Ej, mam rzucić sobą.
Signal where you land. Wow, shit. Że niby tak? Gold! No, jestem w goldzie, dziękuję. Ale jeszcze raz chcę, ty. Co się stało? O, to sam się zejectował. Awesome. Dobra, ale ja chcę jeszcze raz. Co ja mogę merką, wiem. Dobra, cicho. Ty, moje koło! Co się stało? O, brąz. No to jak brąz, to już prawie gold, nie? Co się stało z moim kołem wtedy? What the hell? Op! Leć, chrubaczku! Boom. O, prawie jak przy goldzie. You're too fast. No to... Znowu moje koło! Bang! Pum, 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 pum. Prawie gold, jeszcze raz. Jak ja to zrobiłem? Oj, chyba za wcześnie wyleciałem. O, teraz przeszłem, przeszedłem. Hop! Leć! O, tak! Czyli ja byłem przed samym końcem już, ale tam część mojego ciała wleciała, to git. Exit to menu. To jest spoko, <laughs> fajne nawet. O, nożami to jest mega ciężkie, nie umiem nożami. No. Eject. A, tu już wszystko jest, tak? Hop! O, fuck! O, zabiłem go. O, wyleciał. O, z ekstra. Hop! O, ale prosto w linkę. I jeszcze O, ha, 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 ha! Dwie pieczenie na jednym ogniu. O, fuck, ile krwi. O, wrzucił ten, co go wystrzeliło, tak? Aż mi rękę złamało. Zabiło mnie coś! No to fajnie. Ale ci na dole są świetni po prostu. Eject. Yep. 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 O, fuck! <clears throat> No, ale jak go nie zabiło tamto. Hopa! Helena umarła. A czas zabić Johnny'ego. O, fuck. Ja już nie sięgam, no, jestem za duży. Ach. Dobra, restart. Ciepaj! No ta. Ja pierdzielę! O, ten jak ładnie wygląda. WTF!
Oh, my leg!
Malego nie! Ten tak jest świetny po prostu, on jest kurde komiczny. No jak się nic nie stało? Czekajcie, tam tego ninja muszę trafić. O, jest, ale dobra, spadł. Do dziadka. O, my leg! Kurwa, my leg! Fucking! Dobra, fajne to było. Mówiłem, że nożami nie umiem rzucać. O, Knife Master, dobra.
Ale tych noży to faktycznie jest. Hopaj. No ciepaj nimi! O my... Wszystko! <laughs> Już nie wiem, po co rzucam zawsze się. Bosta. Znowu dziadek dostał. Save me! Fuck you! O, fuck! Dobra, wyłączamy to. Następna mapa. Throw... Car. O, to może być ciekawe. Jak mam kurwa rzucić samochód? No chujowo, samo rzuciło. Zobaczcie. Widzicie, to kurwa samo rzuciło, to chujowo. Dupy ta mapa. <clears throat> Throw at Justin Bieber. Gdzie jest Justin Bieber? Ten mały grzyl? No to rzucamy. Get the ball in here. Aha, no dobra. To samo się w sumie tak ten. Boom! Boom! Do dupy to. Nie, daj mi jeszcze piłki. Nie da się, to jeszcze raz. Co? Muszę ją tak. No ej! Chwyć piłę. O górze. No, op, dobra. O jest, pięknie będzie. Jest, siedzi! BOOM! Dobra, spoko. A czekajcie, teraz sobie jakąkolwiek znajdziemy. Ale żeby rating miała niezły. It's impossible! You can make it! I can make it! O! Fuck, synu, coś zrobił! Ty, to wina mojego syna, bo on był za ciężki. Synu, trzymaj się! Tata będzie Synu, trzymaj się! Tata będzie szalał! Tato, co robisz? Jadę, kurwa. O, tato, coś ci odpadło! A nie, to chyba twoje. That's easy, man. Co prawda poniesie śmierć, ale wygraliśmy. DJ Music Mixer Demo. Hop! Hop. Kurwa, jak się jedzie? A, strzałką do przodu. Boom. Here's your music. Nieźle mi poszło. Całkiem nieźle. Exit to menu. Save the fruit. Fruit. Oczywiście tego pana, a to nie ten. Wygrałem? Ty! Wygrałem! No i dziękuję. <laughs> Aha. HD Extreme. Dobra. Nieźle mi wyszło. Rope Swing Pro. Ech.
O kurwa. Jeszcze raz. Nie chciałem ci tego zrobić, przepraszam. Trzymaj się! O fuck! Jeszcze raz, fajne takie coś, ty. Chcę jeszcze raz. Hop. Hop. Siedzi. O, ale jestem świetny. Co teraz? Chwyć się! Chwyć się jakoś! Chwyć! Chwyć się! Nie wiem jak, plecami. Znowu. O, fuck. Jest. Udało się. Dobra, trzymam się, trzymam się, trzymam. Gdzie mam się puścić? Gdzie mam się... Tu! Fuck! Jeszcze raz, <laughs> ale ekstra. <clears throat> Aha, znowu bym prawie umarł. Chwyć się! No ty ogórze! Nie wiem, którym on spadnie, nie mam gdzie te ręce. Dobra, chyba w lewo zawsze. O, dobra, udało się. Jak Małysz! O, fuck. Trzymam się. Ale się skulił fajnie. To Jezus, już myślałem, że się puścił. Chwytaj się, chwytaj! O, chwytaj się! <laughs> O, pięknie to wyglądało. Naprawdę. Hop. To już jest tam easy, man. O, jak się fajnie chwyciłem. Nareszcie na brzuchu. Chociaż to i tak nic nie zmienia. O, ale ze mnie akrobata. No chwyć się! Ty ogórze. Ja to przejdę, zobacz, ja to przejdę. Hop. Link oczywiście do gry w opisie, jakby ktoś chciał spróbować. Hop. O, bang! <clears throat> Nazwę mapek, no to będziecie mieli na filmie, jakbyście chcieli też zagrać. O shit. Dobra, lecimy. Jakby co, chwyta się spacją, nie? Chociaż tu ten, na dole macie instrukcję na stronie, także wszystko jest wyjaśnione. Nie! O! Dobra, ciągnij mnie jeszcze, jeszcze się trzymam, tylko noga. Dobra, to już wszystko w pizdu. Ostatni raz. No już trochę chyba przedłużę odcinek. <clears throat> Hop, hop, trzymasz się! Trzymaj się! Dobra, nie wiedziałem, że się trzyma, debil. Trzymaj się! Trzymaj się! I tam! Syjdź stąd, syjdź. Shift, o, o. Eject. No zejdź, błagam! No trudno, nie udało się. No, także mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, łapki do góry, bo to naprawdę motywuje. Trwa to 3 sekundy, także już łapkujcie, to teraz łapka do góry poszła. No i jeszcze ładnie wam to teraz wyskoczyło. Udostępnij na Facebooku. Trwa to dosłownie 5 sekund, także jakbyś mógł, udostępnij, jakbyś mogła też. Do następnego odcinka. Na razie.